Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Łukasza. Jezus wędrował przez miasta i wsie, nauczając i głosząc Ewangelię o Królestwie Bożym. A było z nim dwunastu oraz kilka kobiet, które zostały uwolnione od złych duchów i od chorób. Maria zwana Magdaleną, którą opuściło siedem złych duchów, Joanna, żona Chuzy, rządcy Heroda, Zuzanna i wiele innych, które im usługiwały, udzielając ze swego mienia. Piękny Kościół, na czele Kościoła Jezus. Kościół, który nieustannie idzie do przodu, bo ma misję. Misja głoszenie Królestwa Bożego. Oczywiście ten kerygmat Jezusa, on się będzie cały czas nieustannie rozwijał, bo Jezus, Jezus jeszcze nie oddał swojego życia, nie zmartwychwstał. Potem apostołowie zaczną głosić śmierć Pana Jezusa i zmartwychwstanie. Jeszcze Duch Święty do tego przyjdzie, jeszcze bardziej ich zjednoczy, jeszcze bardziej, jeszcze więcej ich będzie wtedy. Bo na razie to jest taka mała wspólnotka, która zostawiła wszystko, wszyscy, każdy z nich zostawił swoje dotychczasowe życie dla dobrego słowa, dla dobrej nowiny, dla Jezusa, żeby iść za Nim. A On się nie zatrzymuje, On cały czas idzie. On idzie i głosi, że Bóg jest dobry, że człowiek może teraz odzyskać zdrowie, może odzyskać wolność od zła, że w Nim jest właśnie nasze uzdrowienie, nasze przebaczenie, Jego, Jego przebaczenie. My dostajemy, doświadczy, doświadczamy usprawiedliwienia w Nim. Ale oni musieli zostawić wszystko. I wiecie, jak człowiek zostawia wszystko, to za-, zadaje sobie pytanie, a z czego będę żył? A pieniądze? A jedzenie? Nocleg? No właśnie, i to jest problem, to jest taka przeszkoda, która często nie pozwala nam pójść i robić tego, do czego jesteśmy powołani w Kościele. Ostatnio spotkałem pewną osobę duchowną, siostrę zakonną, i mówię, co można byłoby zrobić. Ale skąd ja na to pieniądze wezmę? A, pieniądze, nie masz pieniędzy, okej. No to Ewangelii nie czytała, nie? Co tam w Ewangelii jest napisane, że pieniędzy nie trzeba. Że pieniędzy, pieniądze nie są przeszkodą.
Dwieście denarów mamy, Panie. Nie starczy, żeby wszystkich nakarmić. Mamy tylko pięć chlebów i dwie rybki. W tym, w tym przypadku Jezus miał te kobiety. I te kobiety go utrzymywały. Jego i apostołów. I akurat w tym momencie nie, nie chodzili głodni, ale był też taki moment, że Jezus chodził głodny z apostołami. Zrywali kłosy, bo, bo nie mieli co jeść. Faryzeusze zobaczyli to, że w szabat zrywają kłosy i się zrobiła wielka awantura. Pieniądze nigdy nie powinny być przeszkodą w głoszeniu dobrej nowiny. Nie możemy głosić nowiny, dobrej nowiny w czasie wolnym, tylko i wyłącznie. Albo raz co roku, raz na rok przystanek Jezus, przystań z Jezusem, ewangelizacja nadmorska, albo jeszcze jakieś tam Bieszczady, inne ewangelizacje, raz na rok. I to często, ostatnio tak nad tym myślałem, jest uzależnione od innych, nie od nas. Jurek Owsiak zrobił Woodstock, to pojawił się przystanek Jezus. Dlaczego przystanka Jezus nie było wcześniej? Albo przystań z Jezusem, bo yy, Sunrise. Dlaczego nie było tego wcześniej? Dlaczego my często budzimy się wtedy, kiedy inni niewierzący, albo słabo wierzący, albo w ogóle walczący z Kościołem organizują jakieś imprezy, koncerty. Wtedy my, a to zróbmy coś. Hello! Jeżeli tak będziemy myśleć, to niedługo trzeba będzie te kościoły sprzedawać, jak to w Niemczech jest. Byłem świadkiem, widziałem, mieszkałem w Niemczech, jak kościoły były burzone, sprzedawane, przerabiane na Altersheimy, domy starców. Spotykam bardzo dużo ludzi ochrzczonych, niewierzących, niedoswiadcza-, niedoświadczających Bożej miłości i często tracących wiarę w istnienie Boga albo y, uciekający w pogaństwo, które się odradza na naszych ziemiach. Coraz więcej jest pogaństwa. Powrotu do tego, co było kiedyś przed chrztem Polski. My musimy się wziąć do roboty. Może dzisiaj Jezus Cię powołuje i mówi przeze mnie, zostaw swoje życie dotychczasowe, pracę, tak radykalnie się odetnij jak wczoraj Mateusz. Zostawił wszystko i poszedł za Jezusem. Jak Piotr, raczej Szymon, bo on wtedy jeszcze nie był Piotrem, dopiero później stał się Piotrem. Jak Szymon, Jakub, Andrzej i Jan natychmiast zostawili wszystko i poszli za Jezusem. Nowa misja, nowe życie. Nie trzeba być księdzem, żeby ewangelizować.
Całe rodziny mogą w ten sposób zmieniać swoje życie. A kto zadba o moje dzieci? A kto zadba o moją żonę, o, moje, o, o mojego męża? Jezus. Wspólnoty neokatechumenalne w ten sposób właśnie żyją. Przecież masz jakiś zawód, nie? Może będzie też taki czas, że będziesz szył namioty jak Piotr, jak Paweł. Przez jakiś czas szył namioty. Z Pryscyllą i Akwilą w Koryncie. Bo cesarz rzymski wyrzucił ich z tego, z Rzymu. Akwilę i Pryscyllę. I teraz, kochani, no jeśli my nie pójdziemy i nie będziemy ewangelizować, to kto? Mówię o ewangelizacji, nie katechizacji. Mówię o ewangelizacji, czyli o głoszeniu Jezusa, że istnieje, że kocha, że umarł, zmartwychwstał, że żyje, że chce być naszym Panem, że przyjęcie Go jako Pana i Zbawiciela prowadzi do tego, że otrzymujemy Ducha Świętego, a Duch Święty zaczyna po prostu, no jak Duch Święty pojawia się w naszym życiu, to już jest po prostu nowe życie. To, to spodziewaj się niespodziewanego. Nowe życie. Kto będzie ewangelizował dzisiaj? Kto? Kto się zgłosi na ochotnika? Kto wstanie i pójdzie, rezygnując ze swojej pracy? Ja już mówiłem wiele razy, jak Bóg mi pomagał przez innych w kwestiach finansowych. Nie miałem pracy, nie miałem nic, dwieście złotych. Byłem głodny od wielu, wielu dni. Już nawet z Bogiem zacząłem się kłócić o to. Mówię, no co, przecież nie umrę chyba z głodu, tak? Pieniądze, telefon, S M S. Bóg mi powiedział, że mam ci dać. Nawet nie prosiłem. Bóg mi powiedział, że mam ci dać. Miałem problemy z zapłaceniem rachunków. Przychodzi człowiek i mówi, Bóg mi powiedział, że mam ci dać moją dziesięcinę. Naprawdę? Proszę. Widzisz, Pan, jesteś dobry. Troszczysz się o mnie. Nawet ja nie muszę ci o, ty, o tym mówić. Starajcie się naprzód o Królestwo Niebieskie i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. I dzisiaj w tej Ewangelii widzimy, Jezus stara się najpierw o Królestwo Niebieskie, o sprawiedliwość, a wszystko jest Mu dodane. Oczywiście nawet w tej wspólnocie jest jeden złodziej, Judasz. Nieraz pewnie ukradł z tego, co te kobiety dały, albo inni. I będzie takich Judaszy dużo w Kościele. I takich ludzi, którzy będą łamać jedność, tacy rozłamowcy, przez swoje złe myślenie. Ileż to razy na ewangelizacji dochodzi do różnych sporów między ewangelizatorami, bo jeden myśli tak, drugi tak. I ewangelizacja zamiast iść do przodu, to To jest taka słaba. Na tej ewangelizacji, w tej misji nauczymy się siebie, zobaczymy, jakie są nasze lęki, głody. No bo jak nam jest wszystko, wszystko mamy pod, pod dostatkiem, dach nad głową, wszystko mamy, nie? To, to tylko leżeć i oglądać telewizor. telewizor. A jak się telewizora człowiek za bardzo naogląda, to później zazdrość, nieczystość, głód się pojawia, bo, bo w moim życiu tak nie ma jak w telewizorze. W telewizorze jest wszystko takie kolorowe, a moje życie jest takie szaro-białe, a jesień się zbliża, zaraz zima, nie? A ja sam, nie? A tu miłości nie ma. M jak miłość, czy jakaś tam jeszcze inna miłość. Pierwsza miłość, dziesiąta miłość. Jedno śpiewanie, drugie tańczenie, jeden sport, później coś tam jeszcze można obejrzeć. Oczywiście ktoś powie, ale ja nie mam czasu na telewizję, ja mam czas na pracę, ja cały czas pracuję. No i co z tego masz, że pracujesz? Co z tego masz? Jak pójdziesz za Jezusem, jak pójdziesz za Jezusem, to zobaczysz to, czego wcześniej nie widziałeś. Oczywiście ja kieruję ten odcinek dzisiaj szczególnie do tych, którzy już od dawna o tym myślą. Albo nie myśleli, a dzisiaj zaczęli myśleć. Nie bój się, nie bój się głosić Ewangelii. Nie bój się głosić Ewangelii, bo Ewangelia to moc. Te słowa są dużo bardziej mocne niż pieniądze. Powiedzieć komuś, wczoraj miałem taką ewangelizację. Idę sobie, człowiek pali papierosa, siedzi sobie tak pod sklepem i tak zagadałem, mówię, nie rzuciłby pan? Wie pan, trudno, to jest strasznie trudne. Opowiedziałem mu swoje świadectwo. On w to uwierzył. Wyciągnął papierosy, zgniótł je przy mnie, przyjął Jezusa do swojego życia. To wszystko trwało dwie, trzy minuty i akurat czekał na kogoś, na jakiś samochód. Ja o tym nie wiedziałem. Jak powiedział amen, jak skończyliśmy modlitwę, to akurat samochód podjechał. Wszystko wyliczone co do sekundy. Ja mówię, widzisz? Wszystko wyliczone do sekundy. Bóg wie, kogo posłać, gdzie. Bóg kieruje naszymi myślami, pragnieniami. Bóg um, angażuje spotkania. Spotykasz człowieka, który na ciebie czekał, bo myślał o samobójstwie. I ty pojawiasz się na jego drodze, mówisz mu o Bogu, on zmienia swoje życie, rezygnuje z samobójstwa, smutny staje się radosny.
Ktoś powie, ale samemu ewangelizować? Przecież uczą nas, żeby po dwóch chodzić. No to źle uczą. Naprawdę źle uczą, bo Ewangelia pokazuje dwa, trzy takie momenty, gdzie po dwóch Pan Jezus ich wysyłał, ale za, ludzie zapominają o dziejach apostolskich, gdzie Filip był sam posłany przez Ducha Świętego. Duch Święty złapał go i zaprowadził go w pewne miejsce, na pewną drogę, żeby tam czekał na człowieka, który za chwilę tamtędy miał przejeżdżać. To był bardzo ważny człowiek, wracający z Jerozolimy, czytający Słowo Boże. Eunuch, dworzanin królowej Kandaki. I Filip przysiadł się do tego człowieka, bo mu Duch Święty powiedział, dołącz się do tego człowieka. I wyjaśnił mu Słowo Boże. I ten człowiek dał się ochrzcić. Zatrzymał wóz, mówi, ochrzcij mnie. No i Filip go ochrzcił. I rozradowany, uradowany wracał do siebie. Jeden Filip takiego ważnego człowieka zewangelizował. I ten człowiek, dworzanin, na tym dworze królowej Kandaki miał tak wiele do możliwości ewangelizowania, głoszenia dobrej nowiny. My się często boimy, że nasze słowa są nic nie warte, a nasze słowa są bardzo dużo warte. I te złe, niestety, są, mają moc, ale większą moc mają te słowa, które są dobre. Jeśli zostawimy wszystko i pójdziemy jak Jezus, apostołowie, te kobiety, to wtedy, wtedy nasze życie, nasze społeczeństwo będzie dużo lepsze, bo Ewangelia będzie krążyła między ludźmi. Ludzie zamiast kłócić się o politykę, wojnę i jakieś inne rzeczy, zaczną głosić Jezusa. Już wielu ludzi, jak mnie widzi z daleka, to wie, kim jestem. A, mi Pan już mówił o Jezusie. I co, pomogło? No, jeszcze nie, bo ja nie wierzę. No, co ja zrobię? A inny powie, a pomogło. Jezus musi być głoszony. Musimy wyjść z naszych murów. Bo jeśli nie wyjdziemy z naszych murów, z naszych wspólnot i będziemy się tylko i wyłącznie formować, to, to niedługo te mury zostaną same zburzone albo przyjdą inni ludzie i, i przejmą te mury, przejmą te kościoły, wspólnoty, budynki. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Słuchajcie, od poniedziałku mnie nie ma, bo jadę do Warszawy, więc już nie będzie odcinków. Czas na studia. Jak wrócę, to coś nagram.
Za tydzień, na następny poniedziałek albo wtorek. Na następny poniedziałek postaram się coś nagrać. Więc jak Bóg da, to widzimy się na następny poniedziałek. Nie ten, co teraz będzie, tylko na następny. A ksiądz Rafał będzie jak zwykle wieczorem o osiemnastej. Z Panem Bogiem i pozdrawiam.